Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy tort Napoleon. Jest to nietypowy tort, szybciutki w wykonaniu, ponieważ on jest ze słomek ptysiowych. Takie słomki ptysiowe kupiłam gotowe. I teraz na krem będziemy potrzebować kostkę masła, litr mleka, pół litra mleka gotuję, tutaj mam pół litra i w pół litra mleka rozprowadzę pół szklanki mąki ziemniaczanej, szklankę mąki pszennej, dołożymy szklankę cukru, dwa cukry waniliowe i jedno jajko. Mleko gotujemy, na gotujące się mleko wlejemy rozprowadzone obie mąki i dołożymy masło. I masę będziemy gotować oraz jeszcze dołożymy jajko. Jeżeli mamy nierozprowadzone idealnie, to przelewamy obie mąki przez siteczko, a kostkę masła dokładam do gotującego się mleka. Troszeczkę mi się rozprysło. I na sam koniec dołożymy jajko i dołożymy cukier. Obie mąki musimy idealnie rozprowadzić, abyśmy nie mieli grudek. I to będzie krem do naszego tortu. Tutaj mam dwadzieścia deko tych słomek ptysiowych i boki również obsypiemy tymi pokruszonymi słomkami. Teraz na gotujące się mleko wlewam rozprowadzone obie mąki. Mieszamy, aby nam się masa nie przypaliła i dołożymy, tak jak wspominałam, cukier i jajko. Trzeba mieszać tak dosyć intensywnie, ponieważ to bardzo szybko gęstnieje ten nasz budyń i tak, i będziemy gotować tak dwie, trzy minuty. Masę już mamy ugotowaną. Dodajemy cukier i dodamy jajko.
I należy to przygotować. Pamiętamy o mieszaniu, ponieważ ta masa lubi się przypalać. A z jajkiem to musimy bardzo energicznie mieszać, bardzo. I składniki się połączą i już będziemy składać tort. Tak. Troszkę wysiłku wymaga, ponieważ ta masa jest dosyć tęga. I należy to, tak jak już wspominałam, idealnie mieszać. Tak, już mamy przygotowane. Przestawiamy i teraz będziemy składać. Na spód wykładamy słomki, całą warstwę i na te słomki później damy masę. Dokładnie. Forma osiemnaście centymetrów tutaj mam. I teraz dajemy porcję masy. Rozprowadzamy po całej powierzchni. Część masy zostawimy na boki i słomek też część zostawimy na boki, ponieważ nasz torcik będzie posypany. Tak, i następna warstwa. Układamy całą powierzchnię i damy ponownie masę. Wyrównujemy i układamy. Tu możemy z boku dać takie troszeczkę pokruszone. Dociskamy i następna porcja masy. Rozprowadzamy po całej powierzchni.
I układamy następną porcję. I należy to wystudzić i damy do lodówki do całkowitego stężenia, ale najpierw, tak jak już wspominałam, studzimy, a później damy pokruszone, opruszymy boki pokruszonymi słomkami ptysiowymi. Tak. I teraz wierzch należy delikatnie posmarować i pozostawiamy do ostudzenia. Część masy zostawiamy na boki, abyśmy mieli tak. I tak przygotowany tort Napoleon pozostawiamy do stężenia. Torcik Napoleon jest lekko przestudzony i teraz posmarujemy boki oraz opruszymy pokruszonymi paluchami ptysiowymi i damy do lodówki najlepiej na całą noc. On tu dosyć ma dużo kremu, więc ja tylko w niektóre miejsca dam krem i opruszę pozostawionymi, tak jak już wspominałam. Tak to zrobię i dam do lodówki najlepiej na całą noc. I torcik Napoleon będzie gotowy. Tak. I tutaj wierzch też sobie opruszymy. I torcik Napoleon wędruje do lodówki. Tak wygląda przygotowany do całkowitego stężenia. I tak oto wygląda tort Napoleon. Ukroimy kawałeczek.
On jest schłodzony. Najlepiej, gdyby był całą noc w lodówce. Mój nie był, ponieważ mam gości. I tak oto wygląda tort Napoleon. Jeżeli Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Tort Napoleon.